Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną BARTOSZ SZEWCZYK.
Cześć Hubert, siemanko.
Siema. I tak jak kolejny raz na początku, link do pay-per-view macie w komentarzu. Bartek, to zaczniemy to, co się dzieje na FEN 34. Słyszałem, że będziesz w narożniku jednego z Freak Fighterów.
No tak, tutaj trener Mirosław nie chciał wyjść do narożnika Epic Cheat Meala, więc nie chciałem chłopaka zostawić samego i zaproponowałem mu swoją pomoc. Będzie jeszcze tutaj syn trenera Mirka, Adam Okniński.
No właśnie słyszałem, że będzie Adam i będziemy słyszeć te słynne kolana, czy nie? Jak myślisz?
Zależy, jak się walka potoczy, zobaczymy, co tam ogólnie Epic pokaże.
A jak on ogólnie prezentuje się na treningach? Bo wiem, że on rok czasu trenował kiedyś MMA, tylko to było już jakiś czas temu.
Słuchaj, wiesz co, no ciężko mi powiedzieć, no bo jak robię trening, jestem skupiony na sobie, nie mam tak naprawdę możliwości patrzenia to, co on robi. Na pewno długo u nas nie trenuje, tam chyba miesiąc czasu, więc no ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
No dobrze, ale powiem ci jedną rzecz. Naprzeciwko was stoi rodzina Murańskich. Widziałeś ostatnią walkę Mateusza, czy nie?
No widziałem z Arkiem, no na pewno będzie ciężko go ubić, tak ciosami.
Twardą ma na pewno głowę, to trzeba przyznać. A co możesz więcej powiedzieć o Mateuszu?
<laughs> Nie wiem, bo się za bardzo tym nie interesuję, więc no Hubercie nie powiem ci nic zbytnio ciekawego.
No dobrze, znaczy nie, wiesz, no myślałem, że kiedyś w narożniku to macie go tam rozpracowanego na czynniki pierwsze.
O tyle co rozpracowane, no to że na pewno ciężko będzie go ubić ciosami, więc no zobaczymy, może do parteru potoczy się walka, no zobaczymy.
Dobra, Bartku, przejdźmy teraz do ciebie. Debiutowałeś w organizacji FEN, twój debiut zawodowy. A co teraz? Kiedy możemy się spodziewać ciebie w klatce?
No mam nadzieję, że niedługo ja jestem gotowy, więc jeżeli tutaj organizacja da mi jakąś propozycję walki, może na następnej gali, więc jestem gotów. No, coś tam wstępnie trener Mirosław rozmawiał tutaj z prezesami, więc mam nadzieję, że na następnej gali mógłbym zawalczyć.
Czyli jesteś tak jakby w takim treningu, że jesteś gotowy wskoczyć.
Tak, jestem gotowy.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, a jak ci się podoba ta nowa tak jakby otoczka wokół Fenu, to wszystko, co tutaj się dzieje, ci celebryci, no można powiedzieć FEN 2.0.
Zostawię to bez komentarza może tak, bo o tak, albo nie, powiem. Smutne jest to, że ludzie nie chcą oglądać prawdziwego sportu i organizacja musi robić sportowa, robić takie rzeczy, żeby sprzedawać swoją oglądalność i żeby no, ludzie to oglądali. No to jest smutne, no ale też może dzięki tym freak fightom na gali zawodowi sportowi, zawodowi zawodnicy więcej zarobią. No by tak było.
Czyli taki lekki żal do tego wszystkiego, co się dzieje, jest.
No tak wolałbym, żeby było więcej walk sportowych. Na przykład no, dla mnie to będzie takie trochę słabe, jak będzie fajna sportowa walka, a nagle następna załóżmy będzie walka tych tiktokerek, nie? No, jak one trenują krótki czas, to co one będą mogły pokazać?
No ja rozumiem to wszystko, o co ci chodzi. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Gdyby trafiła się oferta z Oktagonu, bo wiem, że tam zawodnicy Akademii lubią walczyć, pojechałbyś do Czech?
Oczywiście, ja jestem gotowy i jestem przygotowany, żeby pojechać, nawet wskoczyć na jakieś zastępstwo.
Czyli co, tak jakby twoim planem teraz jest rozpędzić tą karierę i zrobić trochę tych walk zawodowych.
Dokładnie, bo rzuciłem wszystko na jedną kartę, cały czas trenuję, zajmuję się tym, więc no, chcę walczyć jak najwięcej i iść do przodu.
Dobrze, Bartku, dziękuję ci bardzo za krótką rozmowę i co, wykupujcie pay-per-view na FEN.
Dziękuję ci bardzo.
A Bartku, a tobie życzę tej walki.
Dzięki, dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam.
Dzięki wielkie.
<laughs>